Główka anteny Sirio Performer o konstrukcji zamkniętej. Sprawdzimy, czy przejście pomiędzy masą a gorącą linią istnieje. No już wiemy, że dotykając tak zwaną gorącą linię, ten sygnał nas informuje, że jednak to przejście jest. I analogicznie przewód czarny mamy do masy. Dotykamy górną część, tutaj przychodzi dalsza część anteny, czyli druga cewka i promiennik. No i jak słychać, tutaj też mamy przejście. I tak samo jeszcze raz. Czyli tak jak wiemy i wielu sugerowało, faktycznie w tego typu antenach, w przypadku tych anten, anten zamkniętych, mamy przejście z linii gorącej na masę. No i na koniec jeszcze jedno.